Nareszcie, chłopcze. Byłem każdym głosem, jaki tylko słyszałeś w swoich myślach. Ciemna strona mocy stanowi drogę do wielu umiejętności, które wielu uważa za nienaturalne.
Co takiego możesz mi dać?
Wszystko. Nowe imperium. Nowe imperium. Znajdź dziewczynę. Połóż kres Jedi i zostań tym, czym twój dziadek Vader nie zdołał.
Pięć sekund!
Bulio, dobrze cię widzieć. Co dla nas masz? Od sojusznika! Szpiega z porządku! Prześlij wiadomość! Dostarcz lej!
Zaraz będzie po nas!
Pół, już!
Bądźcie ze mną. Bądźcie ze mną. Bądźcie ze mną. Nie ma ich ze mną.
Och. Rej, cierpliwości.
Idę na trasę ćwiczeniową.
Chodź.
Chodź ze mną.
Rey! Sokół wrócił!
W najwyższym porządku jest Kret i przesłał nam wiadomość.
Palpatine zdołał powrócić. Teraz planuje zemstę. Ma największą flotę, jaką widziała galaktyka. Ukrytą w nieznanych regionach, na planecie Exegol.
Luke jej szuka. Pisał, że żeby się tam dostać, potrzeba tego. Tellurium Sithów. Zacznę szukać tam, gdzie jego trop się urwał. Na pustyniach Pasany.
Lecimy z tobą.
A to co?
Festiwal Przodków Aki Aki.
Nigdy nic podobnego nie widziałam.
Ja nigdy nie widziałem tak mało teluriów.
Otiti Nambigima.
Nazywa się Nambigima.
To bardzo ładne imię. Ja jestem Rey.
Nie ukryjesz się, Rey. Co? Coś z maską pewnie. Znajdę cię i przekonam do przejścia na ciemną stronę.
Zobaczymy.
Moi rycerze i ja ruszamy łapać tę złomiarkę.
Musimy iść. Do Sokoła. Szybko.
Leia przysłała mi wiadomość.
Generale Calrissian, szukamy Exegolu.
Razem z Luke'em śledziliśmy pewnego łowcę, Ociego z Bestuna. Miał trop, który mógłby nas zaprowadzić do Tellurium. Istniały tylko takie dwa. Przelecieliśmy za jego statkiem pół galaktyki. Został opuszczony u wylotu kanionu. Mam co do tego złe przeczucia.
Zauważyliśmy poszukiwanych.
Ruchy!
Tam! Te śmigacze!
Statek Ociego! Już go kiedyś widziałam. Zapadlisko! Złapcie się czegoś!
Czy ta agonia kiedyś się skończy?
B B osiem! Nie!
Gdzie jest reszta?
Znajdźmy ich. To widziało wiele okropnych rzeczy.
Tu jest jakiś tekst.
O, wiem dokładnie, gdzie szukać Telurium. Niestety, jestem fizycznie niezdolny do wypowiadania tłumaczeń z języka Sithów. Boż! Boż!
Przekazałam mu tylko życie. Trochę mocy od siebie dla niego.
Musimy ruszać dalej. Znaleźć kogoś, kto da radę przetłumaczyć ten sztylet droida czy coś.
Rey? Chewie? Rey! Złapali Chewiego!
Chewie! Dzień dobry.
Cześć.
Spokojnie. Teraz jesteś z nami.
Nie, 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 dziękuję.
Chewie miał sztylet. To była jedyna wskazówka do tego Telurium i ją straciliśmy.
Owszem. Inskrypcja pozostała jedynie w mej pamięci.
W twojej pamięci?
Tak, panie Po.
Znam czarnorynkowego mechanika.
Czarnorynkowego mechanika?
Jest na Kijimi. Dobra, wiem, co musimy zrobić.
Ktoś cię zauważył przy bramie mnicha. Myślałam, że nie jesteś taki głupi, żeby tu wracać.
Więc to jest Zori, Zori, to są Rey.
Przydałaby nam się twoja pomoc.
Nie żeby cię obchodziło, ale cię lubię.
Jestem C trzy P O, relacje człowiek-cyborg.
Próbujemy znaleźć Babu Frika.
Kroczące. Nie odchodźcie. Mówi, że znalazł coś w banku zakazanej pamięci droida.
Babu, możesz go zmusić do tłumaczenia?
Droidu, pamiętanie zniknie. Znik, znik.
Och!
Jak się trzymasz, Tripio?
Spoglądam po raz ostatni na przyjaciół.
Ojej.
Niszczyciel Rena. Chewie. On żyje! Musiał być na innym transportowcu.
Droid gotowy!
Tellurium Imperatora znajduje się w skarbcu imperialnym, na Księżycu w układzie Endor, na południowym wybrzeżu. Tylko to ostrze wie.
Czy mogę się przedstawić? Nazywam się C trzy P O, relacje człowiek-cyborg.
Musimy uciekać!
Po! Prawo do lądowania. Czymkolwiek. Ruszaj na pomoc.
Sztylet jest na statku. Potrzebujemy go. Spotkamy się w hangarze.
Mhm.
Hmm.
Rey, gdziekolwiek jesteś, trudno cię znaleźć.
A ciebie trudno się pozbyć.
Twoi rodzice byli nikim. Tak wybrali, żeby cię chronić.
Nie! Rey, odwagi.
Będziesz bezpieczna, obiecuję.
Wracajcie!
Sprzedali cię, żeby cię chronić.
Nie!
To Palpatine kazał pojmać twoich rodziców, ale szukał ciebie.
Nie znajdziesz jej na Jakku.
Więc to tam jesteś.
Chodź, Chewie, tędy!
Pewnie, że po ciebie przyszliśmy.
Rzucić broń, już! Odłożyć broń! Rzućcie to!
Hej, chłopaki.
Unicestwić ich.
Wasz szpieg to ja. Co? Chcę, żeby Kylo Ren przegrał.
Gdzie jest reszta?
Jeszcze nie wrócili.
Znajdź ich! Dalej! Czego imperator ode mnie chce?
Nie tylko masz siłę, masz jego siłę. Jesteś jego wnuczką. Jesteś z rodu Palpatine.
Huh?
Czego imperator nie wie, to że jesteśmy połączeni w mocy, Rey. Dwoje będący jednym.
Wiesz, co musisz zrobić.
Wiem.
Chodź! Złapię cię!
Zmusili mnie, żebym ich zabrał do statku.
Rozumiem. Znaleźliśmy szpiega.
Tylko to ostrze wie.
Hmm.
Telurium jest tam.
Twarde lądowanie. Jestem Jannah.
Musimy się dostać do wraku.
Nie teraz. To niebezpieczne.
Trzeba naprawić statek.
Nie możemy tyle czekać. Nie bój się tego, kim jesteś. Hmm. Oddaj mi to!
Jeśli chcesz się dostać na Exegol, to ze mną.
Nie!
Hmm.
Leia.
Huh? Mhm.
Chciałam złapać twoją dłoń. Dłoń Bena.
Hej, młody.
Hmm. Wiem, co muszę zrobić, ale nie wiem, czy jestem na tyle silny. Tato?
Wiem. I co teraz zrobimy?
A co możemy? Musimy wracać do bazy.
Żegnaj, droga księżniczko.
Chewie.
Leia zrobiła cię generałem. Co teraz?
Tak szczerze, nie mam pojęcia. Co robić? Być jak wy.
Też się tak czuliśmy.
Przyleć do mnie na Exegol, generale Pryde. Wyślij statek do układu, który znają. Niech płonie.
Tak, panie.
Przybędzie tu, a reszta za nią.
Mistrzu Skywalkerze!
Broń Jedi zasługuje na więcej szacunku. Staw czoła imperatorowi, albo nadejdzie kres Jedi. Jest coś, co moja siostra chciałaby ci oddać.
Miecz Lei.
Kres jej ścieżki Jedi, ale to twoja walka. Weź oba miecze na Exegol.
Nie mam Telurium. Zniszczyłam statek Rena.
Masz wszystko, czego ci trzeba.
To Rey. Ona leci na Exegol.
Kijimi. Jak?
Strzał z niszczyciela. Gdzieś z nieznanych.
Broń antyplanetarna.
Generale, ten droid ma masę danych na temat Exegolu.
Nie, nie, dziękuję.
Póki te niszczyciele gwiezdne są na Exegolu, mamy szansę.
Muszą tam mieć jakiś oscylator termiczny.
A, a.
A może gdzieś jest jakiś wydech? W niego można celować.
Albo jakiś główny rdzeń reaktora.
Nie.
O czym wy mówicie?
Używają sygnału z wieży nawigacyjnej. Jak ta.
Oddział powietrzny znajdzie wieżę, naziemny ją zniszczy.
Jest nas za mało.
To misja dla Lando i Chewiego. Polecą Sokołem do układów jądra.
Mamy tam przyjaciół.
Nazywam się C trzy P O, relacja człowiek-cyborg. Um, oh.
Patrzcie na tę flotę. Witamy na Exegolu!
Tak długo czekałem, aż moje wnucze znajdzie drogę do domu.
Nie zamierzam przewodzić Sithom. Zamierzam to skończyć.
Mój duch zamieszka w tobie. Zostaniesz imperatorką. Będziemy jednością. To dla nich koniec. A to właśnie ty ich tutaj przywiodłaś. Zaatakuj. Przejmij tron. Czas na poświęcenie.
O, ha, hm. Ha.
Dalej.
Aha.
Stawajcie razem. Upadniecie razem. Para połączona w mocy. Siła dwójki przywraca jedynego prawdziwego imperatora.
Tam jest! To nasza strefa zrzutu.
Osłaniać lądownik!
Wieża przed nami!
To zadziała!
Patrzcie na to! Patrzcie!
Narazka, śmieciu!
A! Zori! Dotarłaś! Artu, mamy awarię systemów! Ktoś mnie odbiera?
Bądźcie ze mną. Bądźcie ze mną.
To twoje ostatnie kroki, Rey. Wstań i zrób je.
Nie lubię piasku.
Zgoda!
Nie czas teraz na to.
Rey, moc będzie z tobą. Zawsze.
Byle zbieraczka nie może się równać z moją potęgą.
Chcemy stratę! To ostatnia szansa! Musimy trafić te działa!
Halo? Ja, Babu, Fryk.
Trzymaj się, Chewie!
Czerwony pięć w powietrzu. Ludzie w całej galaktyce się buntują. Udało się.
Jestem C trzy P O, relacje człowiek-cyborg. A ty? Pamięć przywrócona.
Kim jesteś? Rey. Rey Skywalker.